Cześć wszystkim, witam po dłuższej przerwie, jak to mówią e, Francuzi, long time no see. E, słuchajcie, dzisiaj e, wyczyścimy sobie mój pistolet Shadowa dwa, znacie go już z wcześniejszych odcinków, ale e, wykorzystam do tego e, moją myjkę ultrasoniczną, czyli ultradźwiękową, ponieważ e, no, dużo słyszałem, naczytałem się na ten temat, opinie są dosyć podzielone w stronę, iż jest to super rewelacja, mega i w ogóle, i również skrajne takie opinie na temat tego, że można sobie zniszczyć pistolet, można przesadzić. No dlatego postanowiłem e, zrobić to sam, na swojej broni, żeby nie mieć potem do nikogo pretensji, jeżeli faktycznie coś się stanie. No i do tego celu, tak jak mówiłem, wykorzystam swój własny pistolet. Zobaczymy, jak to wyjdzie, będziecie to mogli zobaczyć. W tym celu mam tu już przygotowane jakieś tam rzeczy. Słuchajcie, pamiętajcie zawsze o bezpieczeństwie. Ja zawsze kilka razy sprawdzam pod, po podjęciu jakiejkolwiek broni, czy jest rozładowana. Teraz zrobię to również. Komora pusta, magazynek wypięty, więc spokojnie mogę sobie działać. Jak widzicie, broń jest, zresztą może jeszcze nie widzicie, dopiero za chwilkę zobaczycie. Broń jest, no już najwyższy czas, żeby ją wyczyścić. Co do samego rozkładania, słuchajcie, ja rozłożę ją tylko w podstawowy sposób. Jak ją rozbierać, pokazywałem we wcześniejszych odcinkach, więc tutaj nie będę się rozdrabniał. Jedyne, co dodatkowo zrobię, to wyciągnę sprężynę i wyciągnę iglicę, ponieważ jest to prosta czynność i no dlaczego tego nie, nie zrobić. Wypiąłem zamek, lufę wyciągnąłem. Słuchajcie, naprawdę jest, e, <laughs> nawet trochę mi wstyd, że jest aż taki urąbany ten pistolet. No ale, ale na potrzeby tego odcinka to nawet lepiej, tak?
Ale damy radę. Ok. Zablokuj, zablokujcie tylko palcem, bo iglica jest na sprężynie. Szkoda, żeby ona gdzieś poleciała i na przykład przez okno nam wyleciała do sąsiada pod samochód. Mielibyśmy potem z tym problemy. Także wszystko, co chciałem, w zasadzie mam rozłożone. Nic więcej nie będę rozkładał. Przepraszam, będę rozkładał. Nie wiem, jak to aluminium z, z pomalowanym na ten fajny niebieski, taki royal blue kolor zareaguje na, na chemię, którą użyję w, w myjce, dlatego okładziny odkręcę i nie poddam ich procesu czyszczenia. No, boję się, że po prostu zmieni się trochę ten odcień, może coś się wydarzyć. Oby tak nie było, ale lepiej się zabezpieczyć dwa razy. Ok, broń mam przygotowaną do wyczyszczenia. W zasadzie nic więcej mi nie pozostało, tylko przygotować sobie sprzęt. I zaraz Wam opowiem, co tam, co tam użyłem do, do wyczyszczenia tego. No i, i zobaczymy. Jeszcze może troszeczkę zrobię takiego zbliżenia, jeżeli się mi uda, i pokazać Wam, że faktycznie mój, tak, mój pistolet jest e, okropny w środku, nieczyszczony przez no, kilka dobrych treningów. Patrzcie na tą lufę, na, na, na komorę i kurczę, no sorry, normalnie nie dopuszczam do takiej sytuacji, no ale tutaj na poczet tego odcinka coś musiałem zrobić, no i jedynym sposobem było po prostu nie czyścić broni przez jakiś czas. A wszystko mam przygotowane, słuchajcie, używam detergentu do mycia silników. Wyszedłem z założenia, że skoro taki płyn potrafi wymyć nagar z, z tłoku cylindra, no to dlaczego miał sobie nie poradzić z naszymi rzeczami? Proporcje użyłem pomiędzy dla silnie zabrudzonych a słabiej zabrudzonych, czyli gdzieś około trzydziestu mililitrów na litr. Mam tu półtorej litra niemalże płynu, więc wlałem trzydzieści mililitrów detergentu. Zobaczymy sobie, jak z tym poradzi. No mam pewne obawy, troszeczkę boję się o moje przyrządy celownicze. Ciekawy jestem, czy to wszystko zniesione zostanie ok po włączeniu. Słuchajcie, fajny myk. Ten pseudo taki wyciorek, który dostajemy z bronią, świetnie się nadaje do, w momencie, kiedy dolejemy wody, wrzucimy odpowiednią proporcję płynu, możemy sobie wspaniale wymieszać to wszystko, żeby tutaj było roz-, równomiernie gdzieś tam rozprowadzone. To tak wpadłem teraz w momencie, kiedy to wszystko przygotowywałem. Fajnie, że mamy takie narzędzie pod ręką. Tu mam cały ten mój setup. Jak widać, cała, cała broń jest zanurzona w płynie do czyszczenia. Ten myk z pudełeczkiem po prostu pozwala zaoszczędzić trochę tej wody destylowanej. Generalnie mam tyle płynu, ile potrzebuję, żeby umyć jedną sztukę broni. Cały brud zostanie odizolowany od reszty wody, którą oczywiście też podgrzewam. Jak widzicie, do pięćdziesięciu stopni już jest prawie czterdzieści siedem. Ok, więc no w zasadzie już będę od razu mógł startować. Ustawię sobie myjkę na czas na piętnaście minut, aczkolwiek e, wydaje mi się, że to będzie jednak zbyt krótki czas, ale po piętnastu minutach zobaczymy, jakie, e, jaki będzie wynik. Potem ewentualnie przedłużymy o kolejny e, czas. Także nic więcej mi nie pozostaje, tylko włączyć myjkę. Nie wiem, jak ten dźwięk znosicie, mnie to troszeczkę drażni, no ale nie o to chodzi, żeby było pięknie słychać, ale żeby było czyściutko. Wow. Nic tam nie widać, nie? To znaczy, że tego brudu jest masa. Zaraz sobie to wezmę na inne stanowisko i zobaczymy, co nam z tego wyszło. I tak, powyciągałem te wszystkie elementy. Jestem naprawdę e, bardzo mile zaskoczony. W zasadzie na tych wszystkich mniejszych rzeczach nie musiałbym już nic więcej robić, jeżeli chodzi o samo czyszczenie. Patrzcie. Ci, co czyszczą broń, wiedzą, że, że na tym elemencie potrafi zostać naprawdę sporo dziadostwa, które trzeba skrobać. Nie ma nic. Iglica naprawdę jak nowa. Nie mam tu za dobrego światła, ale uwierzcie mi na słowo. Szkielet. Ok, jest tu jeszcze w kilku miejscach, y, tam jakiś nagar został głębiej. Widzę, że on teraz pod wpływem wody się luzuje, więc widocznie pistolet jak leżał w tej pozycji, ten nagar nie miał możliwości, żeby się odczepił i, i poszedł gdzieś indziej, więc on został i widzę, że to wszystko jest luźne jakby do, do wypłukania i, i mamy to gotowe. Lufa.
Trochę nagaru, tu gdzie najwięcej się nagaru zbiera, zostało. Więc e, moją decyzją, i to jest, widzę, no to jest generalnie to, co najgorzej schodzi. E, podejmuję decyzję, puszczę jeszcze raz to na jeszcze piętnaście minut, dokładnie w takich samych warunkach jak poprzednio. Mam to wszystko opłukane. Obrócę teraz wszystko w drugą stronę, żeby ten nagar faktycznie miał możliwość się zluzować i odlecieć. Słuchajcie, specjalnie sobie tego, tego, ten buffer założyłem do czyszczenia, żeby zobaczyć, jak on zareaguje. Nie widzę tu żadnego uszczerbku. Nadal ma swoją, ja używam twardszego, ma swoją elastyczność taką jak miał na początku. Więc tutaj naprawdę nic złego się nie wydarzyło. Jestem spokojny, nawet zastanawiam się, czy nie wrzucić e, okładzin a na te piętnaście minut. Naprawdę e, jest ok, jest fajnie. Słuchajcie, jesteśmy po drugim, e, po drugim okresie czyszczenia kolejnych piętnastu minut. Jestem, tak jak mówiłem, naprawdę pod dużym wrażeniem. Niestety pokusiło mnie, żeby wrzucić okładziny i wyczyścić, a troszkę, troszkę odpuścił ten kolor. Ale powiem Wam tak, że okładzina odzyskała w stu procentach swoją przyczepność. Pamiętacie, jak kupiliście Shadowkę dwójkę nową, ten uchwyt, ta okładzina naprawdę niemal wbija się w skórę i, i powoduje, że ten uchwyt jest pewny i stabilny. I na nowo jest taki. Więc powiem Wam, to odbarwienie jakoś specjalnie mi nie przeszkadza, ale, ale kosztem tego odzyskanie uchwytu, taki jak był pierwotnie, dla mnie jest zadowalające. Więc tak, okładzinę już mamy omówione. No bałem się, stało się to, czego się obawiałem. Wszystko inne, spójrzcie, lufa, generalnie wszystko, wszystko zeszło. Nie ma tutaj grama nagaru, w zasadzie nic. Nic, co by mogło jeszcze pozostawić jakieś ślady brudu, czegokolwiek. Szkielet.
Nie wiem, czy widać przy tym świetle, ale naprawdę tutaj mucha nie siada. Zresztą na pierwszy rzut oka, na sam, sam dotyk, jak się teraz dotknie ten metal, on jest po prostu jałowy. I to jest kolejna rzecz, do której przejdę zaraz. Najpierw sobie wyciągnę te wszystkie elementy, osuszę i opowiem dalej. Tak samo ważne jak wyczyszczenie broni jest wysuszenie jej. Słuchajcie, ona jest, ona jest całkowicie jałowa. Tutaj nie ma grama ani niczego, co by smarowało, więc procedura jest taka, że najpierw musimy pozbyć się w stu procentach wody z każdego elementu, a najbardziej tutaj ze środka, z tych wszystkich mechanizmów. Wiem, że niektórzy wsadzają do piekarnika broń, na ileś tam minut samoczynnie gdzieś tam ta woda odparuje. Ja postanowiłem stosować sobie takie proste urządzenie, jakim jest suszarka do włosów. W zasadzie to nam załatwi sprawę, więc teraz wysuszę sobie te wszystkie elementy i, i przejdziemy do następnego kroku. Około pięciu minut zajęło mi wysuszenie tego. Okazało się, że jednak fakt, że zdjąłem okładziny, bardzo mi pomógł w tym, żeby tutaj do środka wejść, dojść, faktycznie tą wodę całą odparować. Wygląda naprawdę imponująco. Nie wiem, pewnie nie widzicie tego tak do końca, ale, ale naprawdę tutaj jest jałowo, czyściutko, nic tu za bardzo nie, nie zostało. Pistolet wygląda w zasadzie no, prawie jak nowy, gdyby nie te jakieś tam zarysowania, które podczas użytkowania się pokazują. Patrzcie na, na zamek. No tutaj naprawdę jest bardzo przyzwoicie, bardzo czysto, sucho. Przyrządy, bałem się o przyrządy, że coś stracą na, na kolorze, odbarwią się, one są plastikowe z jakimś tam trytem, bądź też alatrytem. Fajnie mi się sprawdzają i no o nie się bałem, okazuje się, że niepotrzebnie, wszystko tutaj jest zachowane tak jak było przed, tak jest i po, nadal świecą, nic się z nimi nie stało. Lufa, w środku lustro, nic tutaj się za bardzo nie... Troszeczkę zostało, widzicie, troszeczkę jednak tu jest tego nagaru, teraz po osuszeniu widzę to, no można by to jeszcze sobie troszeczkę przeszczotkować i, i, i odpuścić jakby tą całą resztę, ale to najważniejsze rzeczy tutaj są ok. Zresztą widzę, że to wszystko nawet schodzi już teraz po samym przytarciu gdzieś tam suchym ręcznikiem.
Więc to jest też jak najbardziej robota wykonana. Te małe elementy, no to tutaj jest rewelacja, nie ma, nie ma nic praktycznie, na niczym nie został żaden nagar. To wszystko wygląda, jakby wyszło prosto z fabryki, odtłuszczone ze skrawarki, tokarki, na czymkolwiek oni wykonują te części. I naprawdę, no kciuk do góry, fajnie jest, jest ok. Nie mam, nie mam zarzutów, pomimo tego, że te okładziny mi się od, odbarwiły. A jak tak patrzę na nie, fajny taki art look. <laughs> Jak się pocieszam, ale, ale okej. Ale to, co mówiłem, odzyskały swoją ostrość i uchwyt na pewno będzie o wiele lepszy. Właśnie widzę, że nie przesuszyłem tych okładzin, więc to jeszcze wykonam i zaraz składamy broń. Broń została wyczyszczona, wyjałowiona i jest kompletnie sucha. Słuchajcie, ona będzie działała, jeżeli nic nie, jeżeli to tak zostawimy, bardzo krótko. Tutaj wszystkie elementy, które się gdzieś tam ruszają, pracują, będą się ścierały jak na papierze ściernym. Dlatego najważniejsza chyba rzecz podczas takiego czyszczenia broni to jest odpowiednio ją nasmarować. Upewnić się, że ten smar, olej, cokolwiek używacie, dojdzie do każdego miejsca, które gdzieś się ociera o siebie, pracuje, współpracuje ze sobą. Jak tego nie zrobicie, to, to będzie duży problem, tak? Ponieważ w przyspieszonym, w ekstra przyspieszonym tempie zużyje się broń, te wszystkie mechanizmy w środku. Dlatego poświęćcie naprawdę dużo czasu na to, żeby to dobrze naoliwić. Ja to właśnie za to się teraz biorę. Pokażę Wam na końcu, jak to, jak to wyglądało jeszcze przed złożeniem i, i zobaczymy efekt, jak to będzie wyglądało już na złożonej broni, jak to wszystko pracuje. Powiem Wam moje wrażenia.
Wszystko posmarowałem. Ja nie chcę reklamować żadnych tutaj smarów ani takich innych rzeczy. Generalnie używam tego, co używam. Używam oleju i smaru w szpreju i też używam smaru takiego stałego. Ale nie o tym chciałem rozmawiać. Broń mam gotową, wyczyszczoną, nasmarowaną. Słuchajcie, z tym smarowaniem naprawdę nie nie przesadzam. Nawet kosztem tego, że będzie gdzieś Wam ten smar się wylewał yy, przez jeszcze chwilę, to zalejcie to maksymalnie tak, jak się da. Bo tu jeżeli gdzieś zaniedbamy i będzie gdzieś sucho na elemencie, który pracuje ze sobą, on zużyje się w tempie turboekspresowym. Dlatego to jest takie ważne. Także tak wygląda broń po czyszczeniu, po złożeniu. Wszystko tutaj działa elegancko, płynnie. Więc jeżeli ktoś ma możliwość wykorzystania z myjki ultradźwiękowej, jak najbardziej polecam. No tylko przestrzegać jakichś tam generalnych zasad, o których tutaj też mówiłem. I tak jak mówię, wysuszyć broń idealnie do suchutka i potem bardzo dobrze obficie nasmarować, nadmiar oczywiście zetrzeć i wszystko będzie ok. W takim razie to tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki Wam za uwagę. Jeżeli się podobało, łapkę w górę. Pozdrawiam. Dziękuję Gun Club Bielsko oczywiście za udostępnienie obiektu. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Hej!